Cześć! Czas na kolejny odcinek podcastu nieruchomości na cyprze kropka p l. Dzisiejszy temat to coś dla osób przedsiębiorczych. Porozmawiamy o tym, dlaczego Cypr uważany jest za raj dla biznesu i inwestorów.
Cypr to nie tylko piękne plaże i dobra kuchnia, ale też bardzo przyjazne środowisko dla firm. Dlatego dziś porozmawiamy o podatkach, łatwości zakładania firmy i o tym, dlaczego coraz więcej Polaków ma zarejestrowaną działalność właśnie tutaj.
Na początek warto podkreślić, że Cypr to pełnoprawny członek Unii Europejskiej, co daje ogromne ułatwienia dla przedsiębiorców z Polski i innych krajów wspólnoty.
Zdecydowanie tak. Cypr ponadto oferuje niższe stawki podatków, ale w ramach prawa Unii Europejskiej. To bardzo ważne z punktu widzenia transparentności i wiarygodności. Nie ma już zatem potrzeby zakładania spółki przez pośredników w jakichś rajach podatkowych typu Belize czy Panama.
No właśnie, przejdźmy do konkretów. Główna stawka podatku C I T na Cyprze wynosi tylko dwanaście i pół procent. To jedna z najniższych stawek w całej Unii Europejskiej.
Dla porównania w Polsce C I T wynosi dziewiętnaście procent, a w wielu krajach zachodnich nawet dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. Na Cyprze są też dodatkowe zwolnienia. Brak podatku od dywidend w wielu przypadkach, brak podatku od zysków kapitałowych przy sprzedaży udziałów, brak podatku od spadków i darowizn.
Do tego Cypr ma ponad sześćdziesiąt umów o unikaniu podwójnego opodatkowania, w tym oczywiście z Polską. A to daje możliwość legalnego i transparentnego optymalizowania kosztów prowadzenia firmy.
Procedura rejestracji spółki na Cyprze jest szybka i stosunkowo tania. Można ją załatwić zdalnie w kilka dni z pomocą kancelarii lub biura księgowego.
Odpowiednik polskiej spółki z o o, czyli spółka limited, może mieć tylko jednego udziałowca. Kapitał zakładowy może wynosić symbolicznie tysiąc euro, a koszty prowadzenia działalności, obsługi księgowej i prawnej są niższe niż w Europie Zachodniej.
Co więcej, nie musisz mieszkać na Cyprze, żeby założyć i prowadzić firmę. Wielu przedsiębiorców jednak i tak się przeprowadza, bo klimat życia jest tu bardzo korzystny, nie tylko podatkowo.
Wielu naszych klientów łączy prowadzenie firmy z zakupem nieruchomości. Kupują apartament na własny użytek lub inwestycje, a jednocześnie przenoszą działalność na Cypr Południowy.
Tym bardziej, że dochody osobiste też są korzystnie opodatkowane. Na przykład pierwsze dziewiętnaście i pół tysiąca euro rocznie jest zwolnione z podatku, a potem stawki są progresywne. Mówimy o tym w osobnym odcinku naszego podcastu, na który zapraszamy.
Są też tak zwane non-dom statusy. Jeśli ktoś przenosi się z innego kraju, może przez siedemnaście lat korzystać z preferencyjnego traktowania, na przykład nie płacić podatku od dywidend i odsetek.
To ogromna przewaga nad krajami, gdzie system fiskalny dosłownie zabija przedsiębiorczość.
Piotr, a które branże najczęściej przenoszą się na Cypr?
Szczególnie takie jak I T, e-commerce, konsulting i doradztwo, usługi online, na przykład marketing, edukacja, zarządzanie nieruchomościami i inwestycjami.
To też klienci, którzy często kupują mieszkania w Pafos czy Larnace, żeby mieć biuro pod palmą, a nie w korpowieżowcu.
No i oczywiście są też osoby, które zarabiają za granicą, na przykład w Polsce, ale optymalizują podatki przez spółkę cypryjską, działając legalnie i przejrzyście.
Jeśli ktoś myśli o przeprowadzce na Cypr i założeniu firmy, to od czego powinien zacząć?
Po pierwsze, konsultacja z doradcą podatkowym. Po drugie, wybór odpowiedniego biura księgowego lub kancelarii tutaj na miejscu, które załatwią sprawy rejestracyjne. A po trzecie, przemyślenie, czy warto kupić nieruchomość, bo to ułatwia rezydencję podatkową i daje duży komfort życia.
W naszej firmie pomagamy w obsłudze klientów biznesowych, od wyboru nieruchomości, przez formalności, aż po wsparcie w przeniesieniu zarówno biznesu, jak i życia prywatnego na Cypr Południowy.
Cypr to nie tylko raj dla turystów, ale coraz częściej raj dla przedsiębiorców. Jeśli chcesz połączyć wakacyjny styl życia i korzystne warunki podatkowe, to warto się tym zainteresować.
Zapraszamy na naszą stronę nieruchomości na cyprze kropka p l. Znajdziesz tam nieruchomości, informacje o zakładaniu spółki i oczywiście kontakt do nas. A my pomożemy Ci z odpowiednimi doradcami. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia!